Siemanko widzowie, dzisiaj będzie kolejny domek w kolorze czerwonym. Ja już w ogóle jestem w tym domku. Dzisiaj po prostu takie przyspieszenie, żeby was nie nudzić. No i tak, zaczynamy sobie. No i okej. Będziemy sobie robić garderobę i w ogóle ja nie znam tak dużo czerwonych mebli, więc po prostu no będzie może problem. Ja sobie tutaj przeglądam szafy i nie ma żadnej czerwonej garderoby, szafy, półki, toaletki, nic nie ma. Więc po prostu musimy dać sobie białe, bo zawsze sobie dodzielam taki pomocniczy kolor. No i tak. Po prostu sobie tutaj damy, ale mam nadzieję, że już coś będzie innego potem, bo po prostu to będzie masakra, jak nic tutaj nie będzie. Dobra, damy sobie po prostu te lustro. I po prostu tak. No to jest czerwony puder, więc no po prostu zaliczcie mi go, błagam was. Dobra, po prostu no nie ma bardzo, no nie ma za dużo zielonych rzeczy. Znaczy się nie zielonych, tylko czerwonych. Jest mega mało, więc no po prostu ja nie wiem, czy w ogóle to umebluję tak ładnie. Może być mało na przykład rzeczy, po prostu ja nie znam, widzowie, po prostu żadnych takich rzeczy. No tutaj mamy, może mamy mimo tego półkę, no ale wiecie, że jednak nie jestem zadowolona z tego, że po prostu no jedna osoba chciała, żebym po prostu zrobiła domek na czerwono, no ale po prostu no muszę jej po prostu to zrobić. No bo ja obiecałam po prostu i teraz muszę zrobić, ale ja nie wiem, czy w ogóle dam radę, bo to jest mało rzeczy czerwonych, ale po prostu nie martwcie się, zrobię na pewno fani czerwonego koloru, naprawdę bardzo was przepraszam, ale no po prostu nie ma tutaj tak dużo w toce czerwonych rzeczy i po prostu ja nie stworzyłam tej gry, więc po prostu nic tutaj nie poradzę, ale spróbuję umeblować jak najlepiej. O, tutaj już mamy kaktusika, to przynajmniej coś jest. Może jednak coś będzie. Zobaczymy, czy w ogóle są jakieś obrazy, nie wiem. Na przykład coś w tym stylu. O, tutaj mamy jabłuszko, no to może coś z tego będzie. Być może te obrazy mogą teraz zrobić tak, że po prostu będzie dużo czerwonego, więc no, spróbujemy. Tutaj mam bardzo dużo w ogóle czerwonych obrazów. Jest jeden problem, bo ja w ogóle nie mam żadnych półek w kolorze czerwonym po prostu. Bo ja mam wszystkie dodatki i nie ma w ogóle ani jednego, na przykład ani jednego po prostu półki w kolorze, no, tym czerwonym. Także trochę będzie problemu, ale w garderobie no czasami mogą być książki, więc także dajmy. Trzeba korzystać z tego, co jest, naprawdę. No i dobra, i po prostu tak.
No już tutaj dalej no nie ma nic takiego w ogóle. Nie ma za dużo rzeczy czerwonych, ale po prostu umebluję ten domek. O, tutaj jeszcze mam paletkę, no to korzystajmy z tego wszystkiego, co jest. Po prostu, no nie z wszystkiego. W jednym pokoju przecież nie mogę wziąć wszystkich rzeczy. Po prostu nie chciałabym, żeby tak wszystko się powtarzało. W ogóle, czy teraz są czerwone lampy? Chyba są. Ale po prostu znalazłam sobie takie rzeczy. No nie jest tak za dużo tych rzeczy, ale coś tam jest. Po prostu ja teraz jem i przez chwilę nie będę się odzywała. Muszę tylko po prostu to pogryźć i połknąć. A będę po prostu grzebała rękami w telefonie. Dobra, już połknęłam. W ogóle patrzcie, co znalazłam. To jest w ogóle super, bo to po prostu będzie do salonu albo do jakiegoś innego pokoju. Ale po prostu wiem, wiecie co? Znam jedną. Wiem po prostu, że jest dużo czerwonych poduszek i jest na pewno coś, i na pewno jest kuchnia, lodówka czerwona, więc po prostu jednak to wypali. Po prostu zobaczcie, nawet tutaj mamy fajne fotele, które możemy użyć do salonu. Mamy nawet kanapę, to nie, no dobra, jednak będzie bardzo fajnie. Po prostu, no, mimo tego, że ta garderoba nie wypaliła, to i tak mamy dużo rzeczy. O Boże. Ej, teraz nie wiem w ogóle, w którą kanapę wziąć. Dobra, zdecydujemy się już w salonie. Miałem sobie w ogóle takie dwie poduszeczki i po prostu chciałabym na przykład dać tutaj sobie takie dwa te fotele, po prostu, żeby można było sobie usiąść, bo ja zawsze w garderobie robię po prostu fotele. I teraz tak. Na przykład fotele, pufy, ja zawsze po prostu coś robię do siedzenia w garderobach. I teraz tak, idziemy sobie po prostu po tapetę. Wow, Hello Kitty. Ale ja wolę po prostu taką. Hello Kitty na przykład do salonu sobie dam, albo gdzieś indziej. W ogóle czerwonych tapet tak za dużo nie ma, ale podłóg jest na pewno dużo, bo ja po prostu sprawdzałam. No i taka już będzie. Ok, przechodzimy do kuchni. I teraz w kuchni to na pewno będzie łatwo. Wiem, wiem, wiem. Teraz wracam jedynie na krótką przerwę. I za chwilę wracam, bo po prostu ja muszę po prostu, wiecie co zrobić? Muszę trochę przejrzeć tych mebli. Na przykład przejrzeć tylko do kuchni meble. Przejrzę do kuchni meble i po prostu zaraz się widzimy. Bo przejrzę, czy po prostu będzie się dało urządzić jakoś tą kuchnię. Dobra, jestem po prostu. <clears throat> Nie chciałam się patrzeć, więc jednak zobaczymy z wami. Po prostu tylko się napiłam i przyszłam. Po prostu w gardle mi ciągle zasycha. Po prostu jutro mam wycieczkę, więc no jutro będę na wycieczce. Po prostu wrócimy no gdzieś około 12. Ale spokojnie będzie film. I po prostu teraz będzie, już nie piszcie jakiego chcecie koloru, bo teraz będzie, bo po tym domku będzie po prostu filmik na różowo. Na przykład ja się i na tym filmiku na różowo będę się już po prostu pytała, jaki kolor następny. <clears throat> Strasznie mi zasycha w gardle, po prostu dzisiaj się tyle namówiłam, bo po prostu musiałam być jeszcze na Słowacji w Staszowie po prostu i no i po prostu musiałam się tam długo, dużo nagadać.
No i po prostu było bardzo fajnie, ale też było trochę hardkorowo. Nie no, żartuję, nie było hardkorowo, ale musiałam się dużo nagadać. Czy mamy tutaj jakąś... Dzisiaj, przepraszam, co ja wam wygaduję za głupstwa? Nie byłam na Słowacji żadnej, tylko byłam po prostu na zakupach. Mi się pomyliło, bo ja kiedyś byłam na Słowacji. No i po prostu mi się ciągle myli. Sorry, wybaczcie mi to. Po prostu nie byłam dzisiaj na Słowacji, okej? Ciągle gadam co innego, bo już naprawdę nie wiem, co mam mówić. No teraz nie z wrażenia domku, ale po prostu teraz z wrażenia, że mam już prawie 400 subów. To jest najlepsze, co mogłoby się wydarzyć. No i tak, po prostu tutaj sobie damy jeszcze tą rzodkieweczkę po prostu. No i sobie teraz, zaraz wracamy, po prostu sobie tylko tutaj jakieś owoce, warzywka, coś na przykład do kuchni sobie tutaj na ten stoliczek nałożę. No dobra, i już po prostu tyle i tylko jeszcze teraz tapety i lampy. Po prostu zobaczcie w ogóle, jak to ładnie mi wyszło. Tutaj na tym stoliczku po prostu nie dokuczały mi w tym razem po prostu ten jedzenie po prostu nie chciało się złączyć, tylko od razu za pierwszym razem ładnie się położyło. Dadzą jeszcze tutaj takie lampy w ogóle inne, ale jako główne oświetlenie, no to, znaczy się nie, to nie będzie główne oświetlenie, ale dodajmy sobie jeszcze takie dwie lampy tutaj, o. W razie czego. Po prostu pozaświecam sobie wszędzie. I tak, po prostu wiecie, co ja jeszcze widziałam? Widziałam w dekoracjach. O, patrzcie, jakie fajne rzeczy. I po prostu tutaj jeszcze widziałam taki, ale to sobie już chyba wolę dać do salonu. No i po prostu w salonie to sobie dodajemy tutaj. I zobaczcie jeszcze w ogóle te zasłony. Nie mówiłam wam jeszcze o tych zasłonach. Wy widzieliście, jakie po prostu dałam tutaj. Ale nie mówiłam wam o tych i po prostu one są granatowe, ale dodajmy je jako do czerwonych, bo po prostu będą tutaj pasowały. No i po prostu tak. W ogóle nie wiem, czy tutaj będzie dużo jakby po prostu, no, tych podłóg. No jest mało podłóg akurat. Podłóg jest mało. A mi się wydawało, że po prostu było dużo. To jest też dziwne. Jestem zszokowana. Ale dobra, nie wiem, czy w ogóle tutaj coś znajdę.
Może być takie coś, widzowie, proszę. Bo ja innego nie mam, naprawdę. No to jest czerwone, proszę. Dobra, chyba się zgodzicie. No i teraz przechodzimy do salonu. Po prostu tutaj będzie szaleństwo. I do pokoju po prostu rodziców. Dobra, po prostu widzowie, ja teraz nie wiem już sama, czy zrobić taką kanapę, czy taką. Akurat tutaj jest fajna bardzo poduszka i jest po prostu biedronka, na której można szaleć i jeździć. Ale ja po prostu no dodam tą. Nie wiem, w ogóle piszcie, która wam bardziej odpowiada. <coughs> Zakrztusiłam się po prostu, no bo ja teraz ciągle jem. Po prostu jest godzina, o której ja teraz jem kolację. Po prostu nie wiem dlaczego ja tak późno jem, jak tak wcześniej jem kolację. Po prostu dlatego ja tak jem kolację późno. Że po prostu dlatego, że ja zawsze muszę iść tak wcześnie, żeby po prostu nagrać potem filmik, ale po prostu dzisiaj byłam trochę zmęczona i muszę się położyć wcześniej spać, więc po prostu dzisiaj jadłam tak wcześniej kolację. Dzisiaj się muszę położyć wcześniej spać, dlatego że ja jutro jedę na wycieczkę, ja muszę wstać przed 8 i po prostu no ja tak nie wstaję po prostu. Ja mam na którą indziej godzinę, ale no po prostu muszę wstać. Nie wiem dlaczego ciągle mówię po prostu, ale no nie wiem, po prostu tak jest. No widzicie, znowu położę. No nie wiem co ja dzisiaj mówię. Dobra, przeglądam sobie tak telewizję i tutaj nic nie ma. Ale dobra, wiem, że na pewno to do tej półeczki sobie tam coś można dać. W ogóle ja mogę jeszcze używać białych rzeczy. No to w ogóle, że dobrze, że jest ten pomocniczy kolor. Po prostu, no bo ja bym nie dała rady. Zobaczcie sobie, po prostu tak to będzie wyglądało. Wiem, że trochę dziwne, ale to już trudno. W ogóle piszcie, jakiego koloru jesteście fanem. Bo ja sama nie wiem. Ja w ogóle jestem fanką, mogę wam powiedzieć, koloru niebieskiego. Ja po prostu jestem fanką kolorów, no takich jesieniowych, bo jestem jesieniarą. Ale nie wiem dlaczego, po prostu jestem jesieniarą. W pokoju nie mam takiego klimatu jesiennego, ale po prostu, no coś tam jest. W ogóle zawsze, zawsze, przezawsze wszystkie filmy ja nagrywam w moim pokoju, nie wiem dlaczego. Zobaczcie, ja sobie jeszcze tutaj dodam bez problemiku takie pufy. I tutaj też na tym można siedzieć. To raczej nie pufy, tylko po prostu takie jakby do siedzenia. No i tak, teraz sobie tutaj przechodzimy do tej połowy, gdzie będzie pokój dla rodziców. No, ale tutaj chyba nic nie będzie. Dobra, po prostu tak.
Za dużo rzeczy tutaj nie ma, więc także będzie problem. No może gdzieś tutaj zrobimy to łóżko. No zróbmy sobie tą komodę, bo ja po prostu innej nie mam, widzowie. Innej nie mam, no po prostu nie jestem zła. Nie jestem w ogóle zła, że nie mam tutaj kolorów takich. Ale jestem także smutna, że pani koloru czerwonego, panom koloru czerwonego może się nie spodobać. Ale proszę, spodoba wam się. Ma się wam spodobać, bo będę zła. Wiem, że ty tak naprawdę nie będę zła, bo nie wiem, bo nie czytam wam w myślach, ale po prostu dajmy sobie tutaj alarmy. Ej, no ja naprawdę dzisiaj nie mogę mówić. Manekin, na przykład można sobie będzie coś powiesić. W ogóle pytaliście mi się, czy ja mam tak milion tych domków, że po prostu dostaję te wszystkie domki. Po prostu ja, i pytaliście się mnie, czy ja po prostu kasuję te domki i robię od nowa kolejny, jak przychodzi do kolejnego pora challenge. No ja tak nie robię, ja nie robię po prostu, że dostaję milion tych domków, tylko po prostu ja kasuję ten domek. Po prostu nacieszam się nim, robię fotki, wszystko, żeby po prostu mieć go w pamiątce i potem po prostu go kasuję niestety. Ale jak chcecie mieć kolejny we swoim kolorze domek, no to musicie po prostu, to po prostu muszę wam skasować, no bo ja nie mogę dostawać milion tych domków. Piłeczka, jakieś tam rzeczy. To lepiej do pokoju dla dziecka, to nie. Dobra, tutaj już po prostu no nie ma co dawać. Już mi się trochę znudziło. Ale pamiętajcie, że to też jest czerwone. I dobra, i tyle. Teraz sobie idziemy jeszcze po tapetę. No to po prostu będą kolorowe takie tapety. To będzie taki kolor. Farba. I jeszcze tutaj podłoga tam. Wiem, że taka bardziej ona jest do restauracji, ale innej nie ma. Po prostu nie chcę dawać białej, żeby po prostu było większość rzeczy we czerwonym kolorze. Naprawdę. W ogóle tutaj jest jeszcze fajna. No to damy sobie jedną. Po prostu jak ktoś też urządza, na przykład jak ktoś też jest youtuberem, tak jak ja jestem w ogóle youtuberką, bo jestem dziewczyną. Nawet widać po moim imieniu, że mam na imię Patrycja. I po prostu widać po tym, że po prostu jak ktoś jest w ogóle youtuberem, to może sobie zgapić mój pomysł. Ja nie jestem zła w ogóle, jak ktoś zgapia, bo ja wiem, że jak ktoś zgapia, to znaczy, że mu się podoba mój pomysł. I to zawsze w ogóle tak, ja zawsze tak myślę, po prostu jak zgapiacie, to możecie zgapiać ode mnie wszystkie pomysły, bo na pewno wtedy jak zgapiacie, to na pewno się podobają moje domki, więc także jak ktoś zgapia, to jestem naprawdę bardzo wdzięczna, bo na pewno mu się podobają moje domki.
Ale jak mu się nie podobają, to już nie jestem wdzięczna. Ale na pewno tam się wszystkim podobają. Co ja w ogóle gadam dzisiaj za rzeczy? No nie ma tutaj. No zobaczcie, w ogóle domek na biało będzie mi najlepiej. Fajnie. Kto chce domek na biało? Napiszcie. Domek na czerwono to jednak jest dramat w łazience. W łazience jest dramat. Sobie ja nie mam co dawać. To jest po prostu, jestem taka przerażona, że ja po prostu nie wiem, no. Ej, czemu ja tego nie dałam? Przecież to świetne. No czerwone, widzowie, widzicie. Czerwony jest. Dobra, po prostu podajemy trochę tego czerwonego tutaj, żeby co byłokolwiek widać. Domek na różowo będzie mi oficjalnie łatwo meblować. Jutro będzie filmik domek na różowo, więc oczekujcie fani różowego. Naprawdę mam nadzieję, że wam się spodoba, bo dużo osób chciało domek na różowo i po prostu ja urządziłam posta i tam było najwięcej głosów na różowy. Po prostu, no i jeszcze w ogóle chcecie żółty domek? Na pewno chcecie, ale po prostu no żółtego to jeszcze, do żółtego to jeszcze trzeba dużo poczekać. Zobaczcie, mam tutaj jakieś szminki, pomadki jakieś. Dzisiaj byłam w Lidlu i po prostu kupiłam sobie rzeczy takie. Ja w ogóle wam wszystko mówię, bo po prostu no lubię wam wszystko mówić. No mogę to użyć, proszę widzowie. Dobra, nie mogę, żartuję. Smutno mi teraz. Ten ręcznik jest trochę czerwony, więc zaliczcie. Bo naprawdę chcę, żeby tutaj było dużo kolorów. To też jest czerwone, no. O, te perfumy też są czerwone. Trochę są czerwone, ale trudno. Ja w tym momencie trochę oszukuję. Ale nie bądźcie na mnie źli. O, widać, że tutaj jest coś czerwonego. Gąbkę te, albo dobra, już gąbki nie będę dawać, żebyście nie byli źli. Że tyle oszustw tutaj narobiłam. Co jeszcze tutaj można dać? Nic. Dobra, po prostu tyle. Nie no, żartuję, no to nie na tyle. Nie na tyle, ale po prostu w łazience, no to ja już nie mam co dawać, więc po prostu, no niestety, ale ja muszę już zakończyć po prostu meblowanie łazienki, tylko jeszcze dodam tutaj zasłonę. Lampki i tego, i to, no co to jest, no. I podłogę, i tapetę. No i jeszcze dywanik. Tutaj.
No i dobra, co teraz tutaj dawać? Sorry, że się przez chwilę nie odzywałam. I po prostu zamyśliłam się teraz o niebieskich bananach. No, tak naprawdę to nie o niebieskich bananach, tylko po prostu o challenge'u na różowo. To będzie specjal po prostu. Challenge na różowo to będzie najłatwiejsze, co było w moim życiu, naprawdę. No i tak się prezentuje domek, ale jeszcze nie jest gotowy, więc po prostu teraz dajemy sobie jeszcze rzeczy. Znaczy się nie rzeczy, tylko po prostu teraz sobie robimy tutaj sypialnię dla dziecka. I tak to będzie to łóżko. Tu jest mega problem, po prostu nie mam co dawać, ale dodamy sobie szafę, ok? Więc widzowie, dajcie mi to, zrobić tą szafę. Sorry. No, możecie teraz słyszeć dźwięk suszarki, ale to nic się nie dzieje, bo po prostu no tam moja mama sobie suszy włosy. Ej, w ogóle biurko sobie chciałam tutaj zrobić, ale nie ma w ogóle koloru takiego. Przepraszam za odgłosy w tle. Dobra, no dobra, zrobimy sobie po prostu taki dziwny stolik. No i takie krzesełko. Nie wiem, czy dobrze widzicie, bo ja mam zasłaniam. O takie, zobaczcie. Sobie i dobra. Takie lampy. Cóż, takie życie. W ogóle ja wcześniej mówiłam, że dam Hello Kitty do pokoju dziecięcego, a teraz sobie tak w ogóle pomyślałam, że ja nie mogę dać tutaj Hello Kitty, bo po prostu tutaj nie da się dać żadnej tapety, tylko po prostu tutaj podłogę. Ja ciągle daję tutaj te jabłuszka, bo nie mam co innego dawać. Więc dobra, no po prostu teraz będziemy kończyć odcinek. Jeszcze Was oprowadzę tylko. No i kończymy. Zrobię po prostu, nie wiem, czy to zrobić już postacie do niebieskiego, do czerwonego domku. No po prostu dobra, już zrobię może na szorcie, ok? Nie bądźcie źli, fani koloru czerwonego. Dobra, czyli tak, mamy garderobę, no trochę pusta, bo nie ma dużo rzeczy czerwonych, ale też bardzo, ładna. No i tutaj mamy kuchnię, bardzo ładne, naprawdę już dużo rzeczy widać, tutaj kontury wykończone. I tutaj po prostu mamy też bardzo dużo salon łączony ze sypialnią dla rodziców, też bardzo dużo czerwonych rzeczy. Łazienka, no już chyba trochę więcej, nie, dobra, w sumie to więcej czerwonych rzeczy, ale meble są po prostu, większość mebli jest po prostu w kolorze białym. I tutaj pokój dla dziecka, skromny, taki malutki, na przykład dla dziecka. Ja po prostu zawsze będę robiła w tych domkach Trzyosobowa rodzinka, mama, tata, dziecko, na przykład dziecko, czasami będzie dziewczynka, czasami chłopczyk. No to po prostu to by było na tyle. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapki w górę. Jeśli wam się podoba, zostawcie łapki w górę ze subikiem i ze dzwoneczkiem, bo po prostu dzwoneczka to nie musicie, ale jak chcecie być na bieżąco, no to po prostu na bieżąco, żeby być, to musicie kliknąć ten subika ze dzwoneczkiem. Ale sub to jest najważniejsze. Sub macie, ma być sub, ma być sub, naprawdę. Ja zobaczę, na przykład jak będzie 27 wyświetleń, to ma być nowych 26 nowych, 27 nowych subskrybentów. Rozumiecie, o co chodzi? No to zostawiacie tego suba, bo lecimy po 40, po 400. 400! Ale to szybko zleciało. 400! Widzowie, nie 40, tylko 400. Dobra, pa! Widzimy się w challenge'u na różowo. Nie piszcie, tylko po prostu nie piszcie, jakiego koloru byście chcieli, tylko po prostu na challenge'u na różowo napiszecie po prostu, jaki kolor. Pa!